Natasza, mam pytanie o Wielkanoc. Jakie plany?
W tym roku zupełnie niekonwencjonalnie, bo zawsze to był Emilin, to zawsze były rodzinne zjazdy, wiosna, spacery. Tym razem wyjeżdżamy do Japonii, bo to był jedyny czas, kiedy mogliśmy sobie, tak wiem, <laughs> ale wiesz też jedyny czas taki wolny, że mamy 10 dni, naprawdę, mamy 10 dni w naszym repertuarze i w moich koncertach. Ja nie wiem, jak mi się udało to w ogóle wyciąć z mojego życiorysu. Jedziemy we trójkę, także rodzinnie. Może nie do końca jajeczko, ale sushi <laughs> świątecznie.
Ale sushi. Czy to będzie wasza pierwsza wyprawa właśnie do Japonii?
Nasza wspólna, tak, mój mąż już był i był tak zachwycony, mówi, musimy kiedyś pojechać. No i te 2 lata się zbieraliśmy i ustalaliśmy sobie, co chcielibyśmy zobaczyć, więc ta podróż jest po prostu dopięta na ostatni guziczek. I to jest też tak nie nasze, <laughs> ale tak wyczekane i tak ważne dla mnie, dla nas. Już się nie mogę doczekać. Już tylko kilka dni.
Ojej.
<laughs>